Okej, Google. Google!
Hej, czy mogę pomóc?
Tak, kurwa. Puść mi smutną muzyczkę.
W porządku, odtwarzam piosenkę.
Nie to miałem na myśli. Aaaa. Porzuciłem tradycyjne nauczanie 2 lata temu, ale zacznijmy od tego, jak to było. Od najmłodszych lat pamiętam, że lubiłem się uczyć, poznawać świat, ludzi i wszystko wskazywało na to, że będę tym mądrym uczniem i do pewnego czasu tak było. Całą szkołę podstawową uczyłem się dobrze, nawet bardzo dobrze. Jednak już w 5. klasie zacząłem łapać, że coś tu nie gra. Wtedy cisnęli nas tak, byśmy napisali dobrze ten test szóstoklasisty, byśmy dostali się do dobrego gimnazjum. Pomijając już fakt, że w moim mieście było tylko jedno gimnazjum. Test napisałem, wynik bardzo dobry, rodzice dumni. Przychodzę do gimnazjum, już od samego wejścia cisną nas, że musimy się przyłożyć, bo niedługo test trzeciogimnazjalisty. Mówię, no spoko, ale po co? Bo musicie dostać się do dobrej szkoły. Wtedy sobie mówię, no dobra, nauczyciele tak mówią, rodzice tak powtarzają, tak chyba musi być. Jednak cały czas z tyłu głowy miałem takie, halo, czy ktoś realnie jest mi w stanie wytłumaczyć po co? Uznałem, że to, czego realnie już tam się uczymy, nie ma nic wspólnego z tą wiedzą, którą tak bardzo lubię i chciałem zawsze zgłębiać, tylko z wytycznymi pod pewien klucz. Z każdą moją próbą nauczenia się czegoś innego niż wymagał tego system edukacji, otrzymywałem odpowiedź: mądry z ciebie chłopak Patryk, ale uczysz się tego, co nie trzeba. Rozumiecie to? Zakazywali mi rozwijać swoją wiedzę w zakresie innej dziedziny niż wymagał tego system edukacji. Już wtedy nikogo nie interesowało, że Patryk ma też swoje inne zainteresowania. Liczyły się tylko statystyki. Z bólem i coraz mniejszą powagą podchodziłem do edukacji, co oczywiście przekładało się na skargi, żale, płacze i pytania: dlaczego? Dlaczego? Czy wy nie widzicie, że co ilekroć się zapytam o realny sens tego, czego się uczymy, zasłaniacie się testami i możliwością wyborem dalszej szkoły? I wtedy ktoś mi oznajmił, bez szkoły nie znajdziesz sobie dobrej pracy. To był argument, przez który zacząłem dalej się uczyć, ale nie ze względu, bo chciałem. Dalej uważałem, że to, czego tam się uczymy, już powoli traci jakąkolwiek wartość do tego, co się dzieje w realnym życiu. Zacząłem się uczyć, bo kierował mną strach przed tym, że nie znajdę sobie dobrej pracy. Wszystko, czym się interesowałem na tamten moment, porzuciłem. A po szkole zatapiałem się przed kompem, grając w gierki, rozkminiając, kiedy to straciło w ogóle sens. Przyszedł test trzeciogimnazjalisty, prawdę mówiąc, ani trochę się do niego nie przygotowałem, a napisałem go dobrze. Czas na wybór szkoły. <laughs> O, trzymajcie się, bo to będzie dobre. Pewnie jak wielu z was zastanawiałem się, jaką szkołę wybrać, liceum czy technikum. Jak technikum, to jaki kierunek? I padło na kierunek, który był najbardziej zbliżony pod moje zainteresowania. Najbliższa szkoła była oddalona 30 km od mojego miejsca zamieszkania. Jeszcze wtedy nie wiedziałem, na co się pisze, ale słuchaj. Wstaję o godzinie 6, by zdążyć na autobus, który jest o 6:30, by zdążyć na zajęcia, które są o 8. Dojeżdżam do szkoły i wiecie, co słyszę? No to lecimy z materiałem, bo trzeba zdążyć do matury, a przed nimi jeszcze zawodowe.
Dobra, przecierpiałem cały dzień i postanowiłem po szkole wykorzystać jakoś dobrze czas i zapisałem się na siłownię. Co się okazało, to była moja jedyna dobra decyzja, którą tam podjąłem. Autobus powrotny miałem o 17:45, a w domu byłem o godzinie 19:00. I tak codziennie przez rok. Szkoła wymagała, że będę odrabiał zadania domowe, szkoła wymagała, że będę uczył się na sprawdziany, szkoła wymagała, że będę angażował się w jej sprawy. A co ja za to miałem? No wszyscy wiemy, co ja z tego miałem. Możliwość edukacji, by dostać się na dobre studia. A dlaczego? By dostać dobrą pracę. A kto mi to zagwarantuje? I tu każdy wielkie oczy, że jak to, przecież pracy jest dużo. Idąc tym tokiem rozumowania, to czy nie lepiej jest zatrudniać niż być zatrudnionym? Z angielskiego słowo job można rozumieć jako akronim słowa just over broke, czyli o włos od nędzy. Czy tak nie jest? No jest, bo szkoła nie uczy nas realnych wartości, które przydadzą nam się w życiu. Nie uczy nas, jak pracują pieniądze, nie uczy nas, jak przeprowadzić rozmowę o pracę, nie uczy nas, jak rozmawiać z ludźmi, nie uczy nas nic, co w praktyce może przełożyć się na dorosłe życie. Często chce ukierunkować nas w jakąś daną specjalizację i często to nie wychodzi. Większość nauczycieli nie ma doświadczenia w tym, czego naucza. Nauczyciele nie próbowali w praktyce rzeczy, o których mówią. Uczymy się tylko czytać i zapamiętywać jakieś fragmenty, zagadnienia. Zobacz sam, według trójkąta efektywności Edgara Dale'a jest to najmniej efektywny format nauki. Trochę wyjechałem poza temat o błędach edukacji szkolnej, mógłbym gadać i gadać, jednak wróćmy do mojej historii. Także całą pierwszą klasę technikum przechodziłem wstając o 6, a wracając o 19 do domu. W pewnym momencie moje myśli, dobawiłem się chyba stanu lękowego. Każdy dzień zaczynał mnie przerażać. Widziałem swój brak perspektyw nie ze względu na brak wiedzy, a ze względu na stracenie jakichkolwiek zainteresowań, a było to mocno pojechane. Przestałem się bać wizji braku pracy, bo wiedziałem, że problemem nie jest edukacja, a perspektywa. Większość ludzi po ukończeniu edukacji szkolnej przestaje się uczyć, przestaje czytać, przestaje się rozwijać. A według słów futurologa Alvina Tofflera, i tutaj cytując, analfabetami XXI wieku będą ci, którzy nie potrafią czytać, a ludzie, którzy są pozbawieni umiejętności uczenia się, oduczania i ponownego uczania. Także w drugiej klasie technikum, tuż przed swoimi 18 urodzinami, postanowiłem to odrzucić. To też nie jest tak, że całkowicie rzuciłem szkołę. Szkołę postanowiłem dokończyć w trybie zaocznym. Jestem mniej więcej co 2 tygodnie w szkole i wbrew pozorom uczę się jeszcze więcej niż przy standardowym trybie nauczania. W czasie, którym moi znajomi poświęcają czas na naukę szkolną, nauczyłem się więcej o biznesie, psychologii, zdrowym trybie życiu oraz umiejętnościach manualnych, chociażby takich jak animacja. Nie powiem wam, czy dobrze, czy źle postąpiłem, bo nie wybudowałem bliźniaków i nie jestem milionerem. Wiem również, że takie podejście może się niektórym nie podobać i dalej wierzą w nasz stary system edukacji.
W tym moi rodzice, ale cóż. I nie nakłaniam cię, byś nagle rzucił wszystko i postąpił tak jak ja. Ja wiedziałem, co po niej chcę robić, miałem swój plan B. Chcę ci tylko powiedzieć, byś się uczył jeszcze więcej niż do tej pory, może niekoniecznie tego, co ci każą, ale to, co cię naprawdę interesuje i rozwijaj swoje umiejętności. Jeszcze taki mały apel dla rodziców. Kochani rodzice, słuchajcie to, co mówi wasze dziecko. Nie zabierajcie mu marzeń i dzieciństwa tylko dlatego, by dostał kolejną piątkę w szkole, bo syn ciotki sąsiada dostał. Jak będzie chciał zostać lekarzem, to nim zostanie, a jeśli będzie chciał zostać piłkarzem, grafikiem, baletnicą, to jako rodzic staraj się poszerzyć tą perspektywę, a nie ją hamować. Dobra, dzięki za wysłuchanie mojego bełkotu, zrobiło się chyba zbyt poważnie. Koniecznie podziel się opinią, co sądzisz o takiej formie story time'u, czy czegoś, co tutaj zrobiłem. Nie wiem, no nie wiem, jak to określić nawet. A i koniecznie wpadnij na mojego Instagrama oraz TikToka, pomóż mi tam dobić 40 tysięcy obserwujących, bo już naprawdę niewiele was brakuje. No i co, widzimy się, mam nadzieję, że przy nowej animacji, którą tak, tworzę ją naprawdę bardzo długo i ona będzie niedługo. Do następnego, pa pa!